Dzień dobry. Nieruchomości bez ściemy. Witam Was wszystkich w ten grudniowy, ponury czas. To dzisiaj z Wami chcę się podzielić własnymi przemyśleniami. Ciekawa jestem, co Wy na ten temat sądzicie. Bo dzisiaj taki grudniowy, ponury czas, w ogóle nie przypominający w tej chwili świątecznego czasu. Mam takie wrażenie, że coś nam gdzieś umyka. Światełka się nie świecą tak, jak było kiedyś. Nie mamy jeszcze tej atmosfery świąt, choć w sklepach już widać je. Natomiast ja nie widzę ludzi. Nie wiem, czy wy też tak to odbieracie, ale ja mam takie wrażenie, jakby tych ludzi było znacznie mniej. Parkingi są puste, jest gdzie zaparkować. Pewnie to szaleństwo za niedługo się zmieni, kiedy przyjdzie naprawdę ten bożonarodzeniowy moment. Ale dzisiaj chciałabym Wam przedstawić moją ocenę sytuacji na rynku nieruchomości, jak ja to widzę. Zapewne w wielu z Was jest takie poczucie strachu, niepewności, kryzys, krach. Każdy się z Was pewnie zastanawia, co zrobić. Straszą nas wokół wszystkim. Nowy podatek katastralny, który pewnie wzbudza w wielu, w wielu różne emocje, głównie złość. Nie wiadomo tak naprawdę, co będzie. Niby nam coś oferują niżej, ale zaraz nas dobijają kolejnym podatkiem, który na pewno w większości nie będzie stać. Wielu też zastanawia się, co zrobić, skoro sami obserwujecie i pewnie czytacie, że nastąpił krach na rynku nieruchomości, że jest kryzys, że jest więcej nieruchomości na sprzedaż, jak było w ubiegłym roku. Wydaje mi się, że nie ma co porównywać, ponieważ w zeszłym roku uruchomił się kredyt rządowy, pomoc dla młodych dwa procent. Wtedy to i ja miałam pełne ręce roboty i praktycznie wszystko sprzedawało się od razu. Jak jest dziś? W mojej ocenie i w mojej sytuacji faktycznie dostrzegam hmm, zastój? Ja tak tego nie ujmę. Ja powiem Wam swoje odczucia, które wielokrotnie już powtarzałam, że taka sytuacja, nazwijmy ją tak jak wszyscy, kryzysem, jest dla mnie tylko informacją, że nazwijmy to po mojemu, dryfują nieruchomości. Faktycznie jest ich więcej, ale dla mnie odczucie jest takie, jak już też wielokrotnie mówiłam, że nadchodzi rynek kupującego. I w końcu oni mają możliwość tak naprawdę dokonać samooceny, mieć wybór. Mam teraz właśnie na bieżąco klienta, z którym już byłam na pięciu nieruchomościach. Trzy z nich odrzucił, nad dwoma się zastanawia, ale ciągle w nim widać zastanowienie się, co zrobić, czy to jest na pewno dobry moment. Gdyby nie sytuacja rodzinna, w jakiej się znalazł, pewnie by tą decyzję odłożył na potem. Czy warto? Zaraz o tym powiem. Widzę też w tym kliencie niepewność, co będzie, jeśli te nieruchomości faktycznie z ceny zejdą, spadną. Czy to jest aby na pewno właściwy krok? Ja tej decyzji za klienta oczywiście nie podejmę. <clears throat> Mogę mu tylko pomóc właśnie dzięki temu rynkowi podażowemu, który jest, na podjęcie tak naprawdę decyzji, co jest dla niego najważniejsze. Dla niego liczy się lokalizacja i takie mieszkanie, które będzie spełniało jego wymogi, rodzinne oczywiście i finansowe, bo zaciąga na ten cel kredyt. Nie byłam zwolenniczką kredytu, w ogóle jakichkolwiek dopłat rządowych, bo z doświadczenia wiem, że jak coś dają, to wkrótce nam coś zabiorą. I sytuacja dzisiaj ma tego potwierdzenie. To, że nieruchomości się namnożyły w ofercie sprzedaży, uważam, że to dobrze, bo klient kupujący ma wybór. Klienci kupujący są w nie lada opresji, bo nie wiedzą tak naprawdę, co zrobić, czy czekać, aż spadną te ceny, a może jednak odpuścić sobie zakup, bo nie wiadomo, jaka będzie sytuacja na rynku, w kraju. Tak naprawdę każdy z nas ma te obawy i ja też. Bo oprócz tego, że ciągle coś zmieniają w rządzie, nie potrafią się porozumieć, wzbudzają w ludziach strach, to mnie tak naprawdę to tylko daje taką informację, że muszę patrzeć na siebie i swoje potrzeby. I tak też doradzam klientom, i tym sprzedającym, i tym kupującym. Klienci sprzedający jakby nauczyli się przez ostatnie lata, że Wszystko się sprzedaje i praktycznie klient, który przychodzi, od razu się decyduje. To w tej chwili wygląda troszkę inaczej. Też mi się ostatnio zdarzyło na nieruchomości. Znalazł się oczywiście klient z gotówką, ale swoją cenę dał tak niską, że wzbudziło to pewien paraliż emocjonalny i finansowy też, bo klienci jakby nie spodziewali się aż takiej obniżki, nie byli na to przygotowani. Oczywiście nie doszło do tej transakcji, to już też wspominałam wcześniej, z wiadomych różnych przyczyn. Natomiast ja uważam, sama dla siebie w tej chwili wiem, że mamy możliwości. Po pierwsze, pewnie będą jakieś spadki i myślę, że to w momencie, gdy właśnie znajduje się ten klient kupujący. Wtedy strona sprzedająca musi troszeczkę jakby rozważyć daną swoją sytuację. Czy czekać, czy właśnie oddać w ręce tego kupującego swoją nieruchomość. Dla mnie jest to też czas odpoczynku. Wielu z Was prycha, kicha, kaszle, tak jak ja. Złamało mnie przez ostatnie dni. Nie byłam w stanie nawet mówić, ale to też dowodzi, że nie ma co robić wszystkiego na siłę. Może właśnie to jest ten czas dla nas. Na odpoczynek, na zastanowienie się, na przemyślenia. Ech, moim przemyśleniem też jest to, że oczekujecie strony sprzedające od kupujących natychmiastowych decyzji, a to naprawdę nie jest takie łatwe. To nie czas z zeszłego roku czy sprzed lat. To jest inny moment, moment na zastanowienie się. I już nie mówię tu o grudniu, o tym, że wiecie, to jest czas refleksji. Wielu zastanawia się, przebudowuje swoje życie. W czasie świąt rodziny postanawiają dokonywać różnych zmian, nie zawsze na lepsze, ale to jest właśnie ten czas. I klient kupujący, gdy przychodzi do Was, chce mieć możliwość podjęcia decyzji. Często to Wy, sprzedający, im tego nie umożliwiacie. A to, że pośrednicy, biura nieruchomości, agenci robią na przykład takie oferty, gdzie jest bałagan, są nieprzejrzyste zdjęcia, zamazane. Jest to po prostu porażka moim zdaniem. Jak wy chcecie dobrze sprzedać nieruchomość? Ogarnijcie swoje mm, nieruchomości. Sprawdźcie, żeby ten klient poczuł się dobrze.
Pochowajcie rzeczy. Nie musi być bałaganu. Ja wiem, że w większości tych nieruchomości ludzie normalnie funkcjonują, ale to nie oznacza, że klient ma to zobaczyć. Postarajcie się stworzyć taką atmosferę, żeby klient poczuł się dobrze, a nie żeby przeskakiwał pomiędzy zabawkami, butami, czy żeby oglądał waszą kuchnię w momencie, gdy pięć minut wcześniej przed prezentacją zdążyliście zjeść. Mam taką właśnie nostalgiczną aurę w tej chwili, że nie podoba mi się to, że coś nie gra tutaj i nie rozumiem, dlaczego nieruchomości są właśnie tak pokazywane, tak brzydko. Czy nie można się postarać o to, żeby naprawdę było lepiej? Przecież tą nieruchomość naprawdę można pokazać w piękny sposób. Wystarczy do tego trochę wiedzy, albo zatrudnić kogoś, kto się na tym zna, dobrego fotografa przestrzeni. Moje zdjęcia są wyraźne. Staram się robić to dobrze i wiele zdjęć robię. I wierzcie mi, nie wszystkie się nadają, bo to albo zły kąt światła pada, albo właśnie nie dostrzegłam pewnych rzeczy, ale zawsze, zawsze uprzedzam klienta i proszę, żeby posprzątać, żeby swoje takie osobiste rzeczy pochować. Bo klient kupujący w tej chwili ma oprócz wymagań, ma potrzebę zobaczyć tą nieruchomość swoimi oczami. Mówi się, że <clears throat> deweloperzy mają problem, bo nabudowali różnych nieruchomości i jest problem teraz ze sprzedażą. To fakt. Ale może i dobrze, bo wiecie, że jak rząd nam coś daje, to z automatu ceny nieruchomości szybują w górę. Deweloperzy podnoszą również ceny. I kto za to wszystko płaci? No wy, my. Czy tak powinno być? Myślę, że nie. I jeśli faktycznie dzisiaj te nieruchomości odczuwają zastój, dla mnie to są dryfujące nieruchomości, które czekają na swojego klienta. Pewnie czas nam też pokaże, czy mam rację, ale uważam, yy, i to naprawdę wiem z doświadczenia swoich lat w pracy w branży nieruchomości, że każdy klient, i ten sprzedający, i ten kupujący, czeka i ma tego swojego właściwego klienta. Troszkę starań trzeba przedsięwziąć, aby właśnie tak było. To naprawdę nie wymaga wielkiej sztuki.
Po prostu otwórzmy się na tego klienta. A ty, kliencie kupujący, pomimo obaw, wiedz, że w moim odczuciu i mniemaniu e, uważam, że nieruchomości to nadal opłacalna część. Bo przecież kto na wojnie się wzbogaca? To właśnie jest ten czas, że sprzedający są w różnej sytuacji i zapewne będzie tak, że tylko kupujący na tym skorzystają, bo kogoś już będzie pilić, bo na przykład jest w trakcie wykończenia swojego domu. Może to będzie też czas, że ktoś chciałby się pozbyć, bo na przykład są bardzo wysokie opłaty czynszowe. I w kalkulacji tego wszystkiego, tych na przykład sześciu miesięcy, kiedy czynsz wynosi tysiąc złotych, to jest to już sześć tysięcy. Więc tak naprawdę klient kupujący ma kolejny argument w zanadrzu, aby mówić o obniżce cen. Zastanówmy się, czy to jest ten czas dla Was. Bo moim zdaniem tak zwany kryzys, krach, niepewność na rynku powoduje, że ludzie zaczynają myśleć inaczej. Część, duża część boi się, obawia, ogląda, słucha tych różnych informacji i nie podejmuje decyzji. Ale są tacy, którzy to wykorzystują, właśnie ten czas. Mam nadzieję, że nowe nieruchomości budowane przez deweloperów będą na tyle dostępne dla nas, że nie będzie nas przerażała wizja zaciągnięcia dużego kredytu. Bo choć stopy procentowe są wysokie, inflacja, tak naprawdę zawsze to było, jest i będzie. Lepiej to już było. Teraz trzeba się dostosować do tej sytuacji. I moim przesłaniem dla Państwa dzisiaj jest to, aby każdy zajrzał w głąb siebie, w swoje własne potrzeby i sobie odpowiedział, czy to jest ten czas. Bo wielu z Was patrzy na nieruchomość własną swoimi oczami. Każdy wie, dlaczego chce coś sprzedać, po co chce to kupić. Mówią, że czas wynajmu się już skończył, że ludzie już przestali kupować właśnie w tym celu, bo rząd oczywiście próbuje znowu jakby nas ukarać za to, że mamy możliwości wzbogacania się kupując takie nieruchomości. Ale spokojnie. Zawsze znajdują się wynajmujący. Dzisiaj jest taki czas, taki rynek, że Wielu młodych ludzi nie stać na to, żeby kupować. Mieszkają z rodzicami, bo jest tak wygodniej. Ale czy to jest życie? Czy tak właśnie młody człowiek ma możliwość wejścia w dorosłość? To trudne, bo to na pewno wszystko wiąże się z finansami, z obawami, ze złością. Natomiast chcę Państwa tak jakby uspokoić, wyciszyć na ten moment, zastanowić się, bo przecież zawsze nas straszyli różnymi rzeczami. Przeszliśmy pandemię, przeszliśmy wiele kryzysowych sytuacji w kraju. Jest wojna nadal na Ukrainie. Co będzie dalej, nie wiadomo. Wydaje mi się, że oprócz nieruchomości, złota czy waluty w gotówce, to najlepsza inwestycja. Nie możemy już się czuć tak naprawdę wolnymi, chociaż mamy niby wolne słowo. Wszyscy musimy się dostosowywać do tego, co się dzieje. Sami sobie to zrobiliśmy, bo moim zdaniem cały ten rząd powinni zlikwidować, niepotrzebne tych wielu ludzi, tych, tych posłów, bo przecież na posiedzeniach Sejmu jest ich garstka, a biorą za to potężne pieniądze. Ale kiedy zachodzi konieczność em, rozważenia sytuacji, nam zabierają. I to powoduje krach, kryzys, niepewność, obawę. A ja bym chciała Państwu dać nadzieję, możliwości. Skorzystajcie z tego, co jest w tej chwili. Obróćcie sytuację, nie bójcie się. Dajcie sobie możliwość odetchnąć, przemyśleć. Nawet gdy chorujecie, to jest dla Was moment na wszystko. I mam nadzieję, że tak jest. Mam nadzieję, że ten temat dryfujących nieruchomości łapnie Was za serce. I jeśli ktokolwiek do tej pory obawiał się albo zastanawiał, czy dobrze robi, zapraszam. Udzielam konsultacji. Pomogę, pokażę, wyjaśnię. W zamian poproszę Was o subskrypcję mojego kanału Nieruchomości bez ściemy, o wsparcie finansowe, bo dzięki temu wraz z moją cudowną Martą od audio i wideo, ja to mówię specbabka od marketingu, to daję sobie takie przyzwolenie, żeby prosić o wsparcie na Patronite Anna Strzelczyk, bądź wirtualną kawkę, jeśli ktoś chce mi podziękować za jakąś radę, odpowiedź, na Buy Coffee Anna Strzelczyk. Nie proszę o wiele. Tak naprawdę liczy się dla mnie wasze wsparcie, bo wiem, że wy myślicie o mnie, dbacie, że właśnie w ten sposób pokazujecie mi, że moje treści do was trafiają, bo niewielu jest takich, którzy potrafi powiedzieć tak naprawdę, co jest. Wielu nagrywa nieruchomości. Wielu pokazuje się na kanałach YouTube, jak to pięknie sprzedają, jakie są piękne nieruchomości, luksusy i tak dalej. Ja też mam takie nieruchomości i też je w taki sposób pokazuję. Ale żeby się tym chwalić, ja chcę wam mówić to, co jest, na tą sytuację obecną. Chcę wam właśnie odpowiadać. Dlatego zapraszam i bardzo dziękuję za dzień dzisiejszy, życząc wam dużo zdrowia, przemyśleń ciepłych, być może decyzji. Zapraszam do kontaktu. Z wyrazami wielkiego szacunku. Wasza Anka. Pozdrawiam.